Cześć moi drodzy, nagrywam ten program piętnastego kwietnia w dzień moich urodzin i kiedy ktoś mówi, że łaska rozleniwia ludzi, to możecie powiedzieć o tym takim przykładzie, że wcale nie chcę się lenić, kiedy jest to łaska, tylko chcę Bogu służyć. I nie tylko służyć też Bogu, ale po prostu żyć aktywnie. Jakby z okazji tych swoich urodzin postanowiłem dzisiaj przebiec dziesięć kilometrów, tak żeby po prostu zrobić sobie prezent urodzinowy. I to zrobiłem. I mówię to po to, żeby was zachęcić, żyć z Bogiem pełnią życia, bo Bóg przychodzi i daje pełnię obfitości po prostu w codzienności. Poza tym dzisiejszy temat, uwielbienie Boga. Jezus powiedział, że Ojciec Bóg szuka czcicieli, jakichś tam pewnych czcicieli w rozmowie z Samarytanką. I wiecie, zacznę od tego, że powiem wam, że czym jest czczenie prawdziwe Boga w ogóle, jak Żydzi rozumieli oddawanie czci Bogu, bo jeśli my tego nie zrozumiemy, nasze uwielbienie Boga i dla Boga będzie no nie do końca takie, jakby chciał Bóg, żeby było. I o tym na przykład już możemy przeczytać po raz pierwszy słowo uwielbienie jest użyte w Księdze Rodzaju dwadzieścia dwa, od piątego wersetu przeczytam wam, posłuchajcie. Wtedy rzekł Abraham do sług swoich: zostańcie tutaj z osłem, a ja i chłopiec pójdziemy tam, a gdy się pomodlimy, wrócimy do was. Abraham wziął drwa na całopalenia i włożył je na syna swego Izaaka, sam zaś wziął do ręki ogień i nóż i poszli obaj razem. I tutaj słowo y, pomodlimy się, to jest hebrajskie słowo szaka, które jest takim samym słowem, które później Jezus użył w rozmowie z Samarytanką, tylko że hebrajskie, tam było greckie, które też między innymi oznacza położyć się, uniżyć się, czołgać się, ale też w takim, w innych tłumaczeniach tu jest w ogóle było, było użyte słowo uwielbimy Boga, czyli wtedy w tamtych czasach, żeby uwielbić Boga, to nie trzeba było brać gitarę i coś do posłuchania <laughs> muzyki, tylko się brało, tak jak tu w szóstym wersecie, ogień i nóż i poszli obaj razem, żeby uwielbić Boga. Oczywiście Izaak nie został złożony w ofierze, w ofierze został złożony e, baran, który został tam e, przez Boga postawiony jako zapowiedź śmierci Jezusa Chrystusa. I teraz, jeśli my przeczytamy od e, Jana, Ewangelię Jana cztery, tam gdzie już Jezus przychodzi i mówi, i pamiętajcie, że Czym było, jakie jest rozumienie uwielbienia Boga w rozum- rozumowaniu Żydów, to nie jest jakby piękna scena światła i piękna grupa uwielbienia, która, albo piękny lider uwielbienia, który śpiewa. To jest wszystko piękne, to jest ważne, to jest potrzebne, ale e, musimy zrozumieć, czym jest prawdziwe uwielbienie, żeby później w tamtym uwielbieniu, które my dzisiaj prezentujemy w kościołach, e, czcić Boga w duchu i w prawdzie. I Pan Jezus spotyka Samarytankę, który prorokuje o tym, że miała tam pięciu mężów i ten, z którym teraz żyjesz, nie jest twoim mężem. Czy tak można zrozumieć, że miała, tak naprawdę jest sześcioma była mężczyznami po kolei. I w Jana cztery osiemnaście tak właśnie mówi: miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem, prawdę powiedziałaś. Widocznie powiedział ją jej w taki sposób, który ją nie obraził, bo ona dalej kontynuuje rozmowę. I w dodatku jako Samarytanka nie musiała z Żydem rozmawiać, nie musiała wysłuchiwać żydowskich mądrości, bo Samarytanie gardzili Żydami, a Żydzi Samarytanami, więc mogła skończyć tę rozmowę, ale kontynuuje, zaskoczona, dotknięta Bożym Duchem, mówi: Panie, widzę, żeś prorok. Ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć, wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. I teraz od razu zaczyna o oddawaniu czci Boga, bo to jest de facto czczenie Boga, to jest centrum naszej wiary. Wszelka wiara e, powinna w jakiś sposób się przejawiać. I e, jak my możemy przejawiać e, naszą wiarę wobec Boga? Właśnie między innymi czcząc, uwielbiając Boga. I I dlaczego ona o tym zaczyna, znaczy w jaki sposób ona tutaj mówi? Ona mówi, że wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. Nasi ojcowie na tej górze oddawali Bogu cześć. Już wiemy, że oddawanie Bogu czci to znaczy przynoszenie ofiary. Kiedy ofiarujemy, przynosimy w ofierze coś, to jest oddawanie Bogu czci, to jest uwielbienie. I teraz Żydzi musieli uwielbiać Boga w Jerozolimie przed wejściem, jakby przed Arką Przymierza, gdzie, gdzie było wieko miłosierdzia na tej Arce Przymierza i gdzie z Bogiem spotykał się arcykapłan, prawda? I ja o tym w ogóle nagrałem odcinek, który w tytule ma Arka Przymierza. Poszukajcie. Ja tam opowiadam, w jaki sposób można z Bogiem spotykać się w oparciu o to objawienie na temat Arki Przymierza. I oto miejsce czczenia Boga było mocno związane z tym, że jesteś w tym namiocie zgromadzenia albo w świątyni, jesteś przy Arce Przymierza i tam tylko można było przynoszenie, przynosić ofiary. I Jezus tutaj mówi, i Samarytanka też, o czczeniu Boga w domyśle, rozumując, że tu chodzi o przynoszenie ofiary Bogu. Oczywiście Jezus później wskaże na siebie jako na tę ofiarę i w dwudziestym pierwszym wersecie Jezus mówi: niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu. Wy czcicie to, czego nie znacie, my czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Lecz nadchodzi godzina, teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy by mu tak cześć oddawali. Teraz pytanie, czy chcesz znaleźć się wśród tych nielicznych, kogo, jakich szuka Ojciec, którzy by mu oddawali cześć w duchu i w prawdzie. I teraz o co chodzi w tym w duchu i w prawdzie? Więc odnosi się to do tej rozmowy, na której górze Bóg przyjmuje ofiarę. Jezus tłumaczy, teraz ofiara zostanie przejęta w duchu i w duchowej świątyni, tam gdzie Jezus zasiądzie na tronie łaski, to tam, gdzie też będzie przemawiała krew Jezusa, która przemawia lepiej niż krew Abla, to to jest duchowe miejsce, w którym Jezus chce, w którym jest i ofiara wcześniej musiała być przenoszona fizycznie, a teraz ta ofiara już jest przeniesiona raz na zawsze i ona teraz jest w duchowym świecie, ona już, już jest w duchu. My nie możemy jakby wprost fizycznie podejść do krzyża Golgoty, dotknąć i popatrzeć na umierającego Jezusa, tylko to już zawisło w duchu. To, co Jezus powiedział, wykonało się, przyniósł ofiarę i to rozumienie, co Jezus zrobił na krzyżu i patrzenie na krzyż w duchu, podnosimy oczy i patrzymy na, na Jezusa i rozważamy o tym, co On, wyda- co On zrobił dla nas na krzyżu, to de facto właśnie jest tym uwielbieniem, uwielbieniem w duchu. Tak? Tu nie chodzi teraz ani modlitwa w językach, tu nie chodzi ani głośny śpiew, ani tańce, ani nic, tylko przenosimy uwielbienie z góry w Jerozolimie w duchowy świat. Czyli ofiara wcześniej była składana, fizyczna ofiara, regularnie składana i to było uwielbienie, a teraz ofiara Jezusa została złożona raz i na zawsze i od tego momentu <laughs> co jest, jak to się odbywa, kiedy wierzymy w doskonałą ofiarę Jezusa i uwielbiamy Go za to i wywyższamy tę ofiarę, to jest moment uwielbienia w duchu, kiedy rozumiemy, co się stało na krzyżu Golgoty. Czyli ofiara Jezusa w naszym uwielbieniu ma mieć, jakby zajmować najważniejsze, najważ, najważniejsze miejsce. I teraz ofiara Jezusa i nie tylko jakby sama śmierć, ale to też co ona przyniosła, co dzięki niej mamy. Mamy wolność od przekleństwa, mamy wolność od różnych innych rzeczy, które nas niszczą, mamy przebaczenie, mamy usprawiedliwienie i wszystko, o czym mówię w tych programach, co wypływa z ofiary Jezusa, kiedy my zaczynamy o tym śpiewać, koncentrując się na doskonałym dziele krzyża i co z tego wypływa, patrząc na Jezusa siedzącego na tronie po prawicy Ojca, to jest uwielbienie w duchu. I ty możesz w swoim kościele gdzieś, albo gdzieś mieć kiepskich muzyków, kiepskich śpiewaków, ale jeśli oni rozumieją, o co chodzi z ofiarą Jezusa, to wtedy tam zaczyna się uwielbienie w duchu. I nieraz można posłuchać, jak ktoś profesjonalnie śpiewa, prof- profesjonalnie gra, ale to nie jest uwielbienie w duchu. To i, i, i nawet jeśli on będzie pół, przez pół godziny modlił się w językach przed kamerą, to nie jest uwielbienie w duchu. Amen. Więc to jest uwielbienie w duchu. I mam nadzieję, że rozumiecie. Ogólnie słowo uwielbienie, które tutaj jest użyte w Grece, które mm, po grecku brzmi proskynusosin i oznacza, mm, w tym słowie jest ukryte słowo pies. Tak jak pies, który liże rękę właściciela, który kładzie się przed właścicielem. Czyli podobne znaczenie do tego słowa szaka, tam gdzie Abraham miał pójść, zrobić szaka Bogu, czyli uwielbić Boga i wrócić. Mówiąc o, w ten sposób o przyniesieniu ofiary w ofierze Izaaka. Uwielbienie w duchu jeszcze Hebrajczyków dziewięć jedenaście. Lecz Chrystus, który się zjawił jako arcykapłan dóbr przyszłych, wszedł przed większy i doskonalszy przybytek nie ręką zbudowany, to jest nie z tego stworzonego świata pochodzą, pochodzący. O Jezusie jest napisane, że wszedł do przybytku, który nie pochodzi z tego świata. I dalej jeszcze werset dwudziesty czwarty, dwudziesty ósmy. Albowiem Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, ale do samego nieba, aby się wstawiać teraz za nami przed obliczem Boga i nie dlatego, żeby wielokroć ofiarować samego siebie, podobnie jak arcykapłan wchodzi do świątyni co roku z cudzą krwią, gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata, ale obecnie objawił się on jeden raz u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu Przez ofiarowanie samego siebie. A jak postanowiono jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd, taki Chrystus raz ofiarowany, aby zgładzić grzechy wielu, drugi raz ukaże się nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. Oto Jezus, który jest w niebiańskiej duchowej świątyni i my, uwielbiając Boga, pamiętając o Jego ofierze, przenosimy się w duchu przez przed tron <laughs> w tej niebiańskiej świątyni i doświadczamy tam Bożej szekiny, Bożej obecności, Bożego namaszczenia. Halleluja! A teraz czym jest uwielbienie w prawdzie, to co my przeczytaliśmy? Bóg szuka czcicieli, którzy uwielbiają w duchu i w prawdzie. Jest druga noga uwielbienia Jezusa Chrystusa. Jest uwielbienie w duchu i drugie to jest uwielbienie w prawdzie. I, i przeczytam wam Mateusza piętnasty rozdział. Tych podobnych wersetów jest więcej, ale one, które teraz przeczytam, są bardzo wymowne. Daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi. Ósmy werset też trzeba przeczytać. Lud ten czci mnie wargami, ale serce ich daleko jest ode mnie. Daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi. Czyli jednym z elementów oddawania czci w prawdzie to jest właśnie głoszenie nauk, nauk Jezusa i o Jezusie, objawienie Jezusa, bo Jezus o sobie powiedział, że jest drogą, prawdą i życiem. Czyli poznając Jezusa, my poznajemy prawdę. Głoszenie o Jezusie nie powinno nas nudzić. Poznawanie Jezusa przyprowadza nas do, poz- do poznania prawdy i Jezus jako prawda, kiedy jest głoszony i my poznajemy Jezusa osobiście jako prawdę, my Go czcimy w ten sposób. Więc z jednej strony modlitwa i uwielbienie w duchu, kiedy ja widzę moc ofiary Jezusa i na niej opieram swoje zbawienie i na niej opieram otrzymywanie próśb, od, odpowiedzi na prośby modlitewne, to jest w duchu, a w prawdzie, kiedy ja poznaję prawdę o Jezusie, bo ostatecznie faryzeusze odrzucili Jezusa, bo On tutaj mówi im w kontekście jakby ca- ca- całego rozdziału, piętnasty rozdział zaczyna się, Mateusza piętnaście, wtedy przystąpili do Jezusa faryzeusze oraz uczeni w piśmie z Jerozolimy, mówiąc, dlaczego uczniowie twoje nie przestrzegają nauki starszych, nie myją bowiem rąk, gdy chleb jedzą. Ogólnie czepiali się Jezu, Jezusa takich <laughs> spraw bardzo Powierzchownych. Widzieli ogromną moc, która działała przez Jezusa, widzieli ogromne namaszczenie. No, przynajmniej my byśmy tak uważali, prawda? Ale czepiali się, ty, nie umył rąk. Normalnie byli jak ci <laughs> wierzący w COVID. E, taki żarcik. A, rozumiecie? I Jezus im później odpowiada, daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc naukę, czyli nie ma czci tam, gdzie nie jest głoszona prawda. Więc głosząc Jezusa Chrystusa i głosząc prawdę, głosząc o Jezusie, bo prawda to jest Jezus. Prawda to nie jest mm, wszystkie przepisy i nakazy Nowego Testamentu. Prawdą jest Jezus Chrystus. I kiedy my poznajemy Jezusa i studiujemy na Jego temat, to jest te, też uwielbienie Boga i to jest oddawanie czci Bogu. I kiedy nieraz ktoś jest na przykład chory i ledwie sobie radzi z chorobą, bo go przygniata, i w momencie, kiedy rozważa jakąś, jakąkolwiek myśl, jakąkolwiek prawdę na temat Jezusa, w tym samym momencie czci Boga, w tym samym momencie Bóg mu się objawia. Ja często doświadczam czegoś takiego, że kiedy czytam Biblię, to bywa, że podczas rozważania Słowa Bożego i poznawania Jezusa w Słowie doświadczam, bywa, większą moc, niż kiedy uwielbiam Go i modlę się do Niego. A bywa też, że kiedy uwielbiam i modlę się, nagle Jego obecność tak potężnie wstępuje, że nie umiem się zatrzymać i Bóg usługuje i się porusza. I to jest też piękne, niesamowite przeżycie, więc kiedy my to poznajemy, zaczynamy chwalić Boga, zaczynamy uwielbiać Go, modlimy się, to jest uwielbienie w duchu i w prawdzie. Ale jeśli nie chwalisz Go, nie modlisz się, ale rozumiesz te, te dwie rzeczy, ofiarę Jezusa Chrystusa i piękno Jezusa Chrystusa, czyli duch i prawda, ty też jesteś czcicielem. Niedawno rozmawiałem z Rafałem Poniatowskim, który choruje, wielu z, z naszego kościoła go zna. Kilka razy były prorocze słowa i znikały guzy, lekarze dziwią się, później gdzieś tam znów coś się odnawia, później znów znika. I jest takie, taka walka, którą wygramy, tak, czwarty rok, ale on jest niesamowicie pogodny. Ja tak niedawno z nim tydzień temu rozmawiałem, a dzisiaj rozmawiałem przez całą godzinę przez telefon, a tydzień temu byłem w domu i mówię: Rafał, powiedz mi, w jaki sposób ty jesteś taki pogodny, to jakby jesteś załamany, po prostu przychodzę i <laughs> sobie fajnie gadamy, śmiejemy się, żartujemy. A on mówi, jednym z takich elementów, ja rozmyślam o niesamowitej łasce Bożej i uczę się dziękować Bogu. Nawet w tych różnych takich trudnościach, bólach, zmaganiach dziękuję Bogu, I to jest część uwielbienia. Dziękuję Jezusowi za to małe nawet to, co, co mam. I mówię, to pomaga mi trzymać się, w, utrzymać tę pogodę ducha, plus mocne, potężne rozumienie łaski, dzięki której ma życie wieczne i w ogóle ma, ma Jezusa. I osoba, która nie może jakby normalnie modlić się, nie może normalnie, prawda, uczestniczyć w nabożeństwach przez swoją chorobę, ma niesamowitą pogodę ducha. I to jest świadectwo, takie krótkie świadectwo o tym, że Jezus Chrystus może być uwielbiony nawet w takich trudnych sytuacjach, kiedy w sercu jest rozumienie, co to jest w duchu, czyli ofiara Jezusa i prawda, piękno Jezusa. Amen. Błogosławię was i bądźcie czcicielami. Jak będziesz przychodził do kościoła, czcij, śpiewaj do Jezusa w taki sposób, jaki teraz powiedzieliśmy, rozumiejąc, co znaczy Jego ofiara i w ogóle, że uwielbienie jest y, przybliżeniem się do ofiary, jest ofiarą samego Pana Jezusa i rozważając o Jego pięknie, wspaniałym, cudownym Jezusie. Błogosławię was i cześć.